Witam na kolejnym spotkaniu Akademii Latania z cyklu Analitycznie. Wrócimy sobie do aspektu startu. Można powiedzieć, że już wszystko było omówione w aspekcie startu. Natomiast ja chciałbym uczulić moich kolegów, którzy już przeszli ten pierwszy okres, gdzie kompletnie nie wiedzieli, co się z paralotnią dzieje i już zaczynają to rozumieć. I chciałbym omówić sprawę startu. Jakie mamy preferencje startu? O co nam chodzi? No, chodzi nam przede wszystkim, żebyśmy się oderwali od ziemi i zaczęła się ta przyjemna część, prawda? Bardzo często tak bywa, że nie przywiązujemy wagi do startu. No, szczególnie ostatnia dekada, czy nawet dwie w szkoleniu, ten start jest ruletką. No ale dobra, nie upierajmy się. Do czego dążymy? No więc dążymy do tego, żeby latać, czyli ten start ma być krótki. Krótki rozbieg, szybko jesteśmy w powietrzu. I takie są nasze preferencje. Jak skrócić rozbieg? Moment, kiedy się unosimy w powietrze, to jest ten moment, kiedy paralotnia jest w stanie zrównoważyć, a później zwiększyć swoją nośność o naszą masę, wtedy się odrywamy, prawda? Kiedy paralotnia uzyskuje e, takie możliwości? No, przede wszystkim, kiedy powstaną siły nośne, o których już rozmawialiśmy, one powstają e, zarówno w wyniku oparcia się o powietrze i samego kątowego lotu, jak i wytworzenia siły nośnej, co jest bardzo istotne. Do obu tych zjawisk potrzebna jest prędkość czaszy względem strug, czyli względem powietrza. Jeszcze raz podkreślam, nie ma tu znaczenia, czy to jest względem ziemi, czy jest wiatr, czy wiatru nie ma. Chodzi o wyodrębnienie. Prędkość strug, czyli prędkość wiatru względem czaszy. I to wytwarza tą siłę nośną. Jaka to jest prędkość? No, dla przeciętnej paralotni jest w stanie zrównoważyć naszą masę przy jakichś piętnastu osiemnastu kilometrach na godzinę. W związku z tym no, jest to już graniczna nasza możliwość prędkości biegu. Pamiętajmy, że biegniemy najczęściej w dół, w związku z tym Odruchowo hamujemy, to nie jest taki bieg jak w sprincie na sto metrów, chociaż powinien być. Okej, ale to nie zależy tylko od naszego biegu. Zależy od techniki stawiania paralotni. Dlaczego? I tu musimy wrócić do aspektu prędkości czaszy, bo ta prędkość liniowa, ona nie jest taka sama jak prędkość pilota. Jeżeli rozłożymy to na czynniki pierwsze, to w momencie uderzenia, czyli w momencie pierwszego wypełnienia paralotni, pilot ma już jakąś prędkość, biegnie, szczególnie jak wyluzuje sobie troszkę li-, linki. Paralotnia dopiero zaczyna. I ona wstaje do góry i gwałtownie nabiera prędkości. W tym samym momencie pilot jest hamowany przez opór paralotni i zwalnia najczęściej aż prawie do zera, w zależności od warunków. Paralotnia idzie do góry, nabierając liniowo prędkości, nabiera, nabiera prędkość i w momencie, kiedy jest nad naszą głową, ona już ma praktycznie prędkość, która może wytworzyć siłę nośną. I tutaj musimy rozdzielić sposób, w jaki stawiamy i w jaki sposób startujemy. Jest parę pomysłów, natomiast ja to wstępnie, możemy te nazwy zmienić, ale wstępnie to nazwałem start dynamiczny i start przerywany. Start przerywany, co to znaczy? To znaczy, że czasza w momencie uderzenia w linki wstaje, nabiera prędkości, jest to też prędkość kątowa względem pilota, ale ona nabiera prędkości liniowej. Natomiast w momencie, kiedy ona ma dość dużą prędkość liniową już nad naszą głową, to pilot niestety dużo wolniej się porusza. I gdyby utrzymać tą prędkość liniową, to czasza by nas przeleciała, poleciała w dół, wpadła pod strugi, krótko mówiąc, zrobiłby się fronstall i bam. Natomiast nas interesuje, żebyśmy wyrównali prędkość czaszy i prędkość pilota. Jest to o tyle skomplikowane i trudne, że na początku kariery paralotniowej nie przywiązujemy wagi do zjawisk aerodynamicznych paralotni, tylko działamy schematami. Takim podstawowym schematem, który jest uczony na kursach, jest w momencie uderzenia i podniesienia czaszy nad głowę mamy hamować. Jest to prosta zasada i działa w iluś tam procentach. Jak nie zadziała, no to nic się nie dzieje, start jest nieudany.
Ale to bardzo nas ogranicza do możliwości wykorzystania naszej paralotni. Mówię o długości rozbiegu, dlatego że stosując mechanicznie schamowanie, czyli prawie zatrzymanie paralotni nad głową i dopiero następny rozbieg, ta paralotnia musi znowu po utracie prędkości liniowej odzyskać tą prędkość, ale musi ją uzyskać na tyle wysoką prędkość, żeby te siły aerodynamiczne powstały. I teraz przeciętnie paralotnia wstając, no to też zależy od warunków wiatru i nachylenia, ale ona już nad głową ma powiedzmy trzy czwarte tej prędkości, którą potrzebuje, żeby powstały siły nośne. I gdybyśmy jej nie schamowali i tylko dodali trochę nasz ruch do przodu, to ona w bardzo krótkim czasie uzyskuje tą siłę nośną i nas odrywa. I teraz jest taka sprawa, jeżeli my cały ten ruch paralotni, przyspieszenie i ją schamujemy i rozpoczynamy od początku jej nabieranie prędkości, to jest to start przerywany. Przerywamy ten cykl paralotni, przerywamy jej liniowość, jej, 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 jej prędkości, stały, stały ten czynnik i nabranie prędkości. Czyli można powiedzieć, rozpędzamy ją drugi raz. Mamy też start, jak ja to nazywam czasowo, chyba że zaproponujecie inną nazwę, start dynamiczny. Jest to start, kiedy nie schamowujemy czaszy, tylko wstrzeliwujemy się w moment, kiedy ona dochodzi nad naszą głową, przyspieszamy tak na tyle, żeby nie trzeba było jej schamować. Jest to bardzo trudne i najczęściej jednak minimalne schamowanie jest potrzebne, tak jak mówię. Wszystko jest kwestią warunków, które zaraz sobie różne te warunki omówimy. Ale jeżeli tą prędkość tej paralotni ona osiągnie jakieś dziesięć dwanaście kilometrów na godzinę, a my jej jeszcze dodamy od razu, nie hamując, ruszymy i ona dalej przyspiesza, to bardzo szybko osiąga tą prędkość działania tych sił nośnych i nas odrywa. Czyli krótko mówiąc, jest to bardzo krótki start i bardzo krótki rozbieg. Jeżeli się przyjrzymy, najlepiej na zawodach, bo tam jest najwięcej doświadczonych paralotniarzy, jeżeli się przyjrzymy paralotniarzom, to zobaczymy, że w tych samych warunkach, jakieś znane startowisko przykładowo, jedni biegną, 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 biegną i ten rozbieg jest długi, a inni momentalnie się odrywają. Najprościej jest to interpretować, a ten ma dobre skrzydło, a ten ma kiepskie. No nie do końca. <laughs> Problem powstaje, kiedy ktoś Na skrzydle o mniejszych możliwościach typu A i B ma krótki rozbieg, a my mamy skrzydło C lub D i nadal biegniemy i biegniemy. To wynika właśnie z dynamiki i z tej liniowości, nieprzerwania tego startu czaszy. Jakie starty mają tendencję do startu przerywanego, a jakie starty mają tendencję do startu dynamicznego? Ja od pewnego czasu uczę swoich kursantów nie poszczególnych startów, takich, innych, siakich, tylko staram się, by zrozumieli zjawisko powstawania siły nośnej i dostosowywali metodę stawiania skrzydła i oderwania od ziemi do danych warunków terenowo-wiatrowych, czy też terenowo-pogodowych, nazwijmy, bo te wiatrowy to nie tylko prędkość wiatru, ale i jego kierunek. To daje rezultaty. Niemniej jednak jest to bardzo trudne do, do pojęcia, dlatego że trzeba poznać aerodynamikę paralotni, co jest totalnie jakimś rozdziałem nieomawianym i bardzo ciężkim do odkrycia i do poznania. Zawsze podkreślam, że jest aerodynamika i aerodynamika paralotni, która jest zupełnie inna. W związku z tym spróbujmy zinterpretować, kiedy powstaje ten start dynamiczny, gdzie nie ma shamowania skrzydła i to skrzydło osiąga prędkość potrzebną do wywołania siły nośnej szybko, a jakie starty są bardzo charakterystyczne dla przerwania. Takim najbardziej startem zbliżonym do pełnego dynamicznego startu jest start klasyczny, prawidłowo wykonany. Co znaczy prawidłowo wykonany? Prawidłowo wykonany to znaczy, że jest tak wykonany, jakie są warunki wiatrowo-terenowe. Dlatego, że inaczej robimy start klasyczny, jeżeli mamy stok bardzo płaski, czyli ta siła nośna nasza nie powstanie zbyt szybko. Większość siły startu jest w nogach, w ciągnięciu paralotni, a inaczej to wygląda, kiedy jest duże nachylenie, jesteśmy w stanie szybko obciążyć paralotnię i ona dostanie ten napęd, który jest składową grawitacji. To jest bardzo niewielka wartość, dlatego trzeba jak najszybciej ją osiągnąć. Druga sprawa to jest prędkość wiatru czołowego. Od minus aż po zero, aż do plusowych, czyli wiatrów, kiedy startujemy z prędkościami zbliżonymi do prędkości paralotni. Kto tego doświadczył, to wie, że start jest pionowo w górę, dlatego że już nie ma postępowej, dlatego że te prędkości się wyrównują. Start klasyczny pozwala Podnieść skrzydło, zbudować go i rozpędzić bez przerywania, bez hamowania. Pozwala, jeżeli pilot ma tą umiejętność, że jest w stanie wyczuć, kiedy przyspieszyć na tyle, żeby nie trzeba było tą paralotnię shamować. To jest najłatwiej wykonane przy takich średnich wiatrach między dwa, trzy do czterech metrów. Powiedzmy poniżej, to, ta, to, to skrzydło już na tyle szybko wyskakuje, że jednak troszkę musimy go shamować, ale niewiele. I dlatego najskuteczniejszym startem, jeśli chodzi o krótki rozbieg, jest jednak start klasyczny. Drugim startem, który jest wyjątkowo skuteczny, jeśli chodzi o dynamikę i nie hamuje skrzydła, to jest tak zwany mazby Launch, kiedyś nazywany alpejką przez duże A, obecnie nie jest nazywany w ogóle. Tą nazwę nadałem, dlatego że negowana była nazwa alpejki. Nazwa alpejki była przyklejana do startu z obrotem. Ten start wykonujemy w bardzo specyficznych warunkach. Przede wszystkim przy dużych prędkościach wiatru. Po drugie, musi być dość duże nachylenie. Dlatego początkowo nazywał się alpejski, bo występował w Alpach, gdzie oba te czynniki występują. Dlaczego dynamika jest tak duża i dlaczego skrzydło nie shamowuje? Dlatego, że przy dość szybkich wiatrach podnosimy to skrzydło i ono, wiatr, który uderza w skrzydło, momentalnie wystrzeliwuje do tyłu. Owszem, możemy je shamować, bo mamy ten luksus, że mamy i duże nachylenie, i wiatr, ale najczęściej robimy to w ten sposób, że w momencie, kiedy skrzydło dochodzi już prawie cztery piąte do pionu, odbijamy się w tył i nie ma momentu obrotu wokół pozycji pilota. To skrzydło nas nie przeleci, dlatego że ono wystrzeliwuje w kierunku lotu razem z pilotem, bo pilot go nie shamowuje albo shamowuje minimalnie. Dlatego najczęściej mazby Launch odbywa się z miejsca. Rozbieg jest rzędu dwóch, trzech, czterech kroków w tył. Ale to jest wyjątkowy start w wyjątkowych warunkach. To są te dwa starty, które gwarantują start dynamiczny, czyli krótki rozbieg, bardzo krótki rozbieg, bez zahamowania, bez przerwania podnoszenia skrzydła. Natomiast startem, który jest absolutnie startem przerywanym, czyli z przerwaniem prędkości i z hamowaniem skrzydła, jest start z obrotem.
Obecnie nazwany łelpejką przez małe E. Dlaczego? Dlatego, że nie sposób nabrać prędkości jednocześnie się odwracając. Trzeba się zatrzymać. Druga sprawa, że piloci, którzy się przyzwyczaili startować z obrotem w każdych warunkach, oni przede wszystkim mają obawę co do stanu skrzydła, to znaczy muszą go sprawdzić przed oderwaniem. Czyli podnieść go nad głowę, shamować, obejrzeć. Wynika to z pewnego niechlujstwa przygotowania skrzydła i wynika to też z jakiejś niechęci do nabrania doświadczenia obserwowania skrzydła wstającego. Ale jeżeli mamy alternatywę między startem klasycznym i startem z obrotem, to przy starcie klasycznym musimy być absolutnie pewni i stanu linek, i braku różnych węzełków, niewęzełków i tak dalej, i tak dalej. Czyli musimy bardzo starannie przygotować skrzydło, jeżeli startujemy przodem. I to, powiedzmy, nie jest lubiane obecnie przez pilotów zbytnio. Druga sprawa, piloci nie potrafią wyczuć na taśmach stanu skrzydła. Natomiast oglądanie go przy starcie klasycznym jest utrudnione, bo skrzydło jest za naszymi plecami, musimy się obracać, patrzeć kątem, lewa, prawa, jest na to mało czasu. Wymaga to doświadczenia i przede wszystkim chęci. Ani jednego, ani drugiego nie ma. W związku z tym dużo bezpieczniej i spokojniej jest postawić go twarzą do paralotni, a następnie się obrócić. Z tym, że w tym wypadku musimy pamiętać, że zatrzymamy skrzydło na bank i po tym obrocie rozpoczynamy znowu nabieranie prędkości przez skrzydło. I tu powiem Wam, jeżeli mamy długie startowisko, nie mam zastrzeżeń, możemy się bawić. Ale wiele startowisk jest na klifach, na wypłaszczeniach, a później następuje taki próg. I tu jest problem, dlatego że start z obrotem w wyniku wyluzowania taśm skrzyżowanych do obrotu sto osiemdziesiąt stopni i do wyrównania tych taśm powoduje wyluzowanie linek, jest bardzo awaryjny. I nie dość, że jest awaryjny, to jeszcze musimy to skrzydło utrzymać nad głową w odpowiednim kształcie, żeby się rozpędzić. Dlatego ja uważam osobiście, że jest to obecnie najtrudniejszy start. Osobiście go nie stosuję, bo nie ma potrzeby. Reasumując, Jeżeli chcemy starty podzielić na konkretne starty, nie rozpatrujemy ich jako całe zjawisko aerodynamiki paralotni, tylko chcemy po prostu schematycznie rozdzielić, to start z obrotem zawsze będzie powodował schamowanie skrzydła, co w konsekwencji, w zależności od warunków, jednak będzie wydłużało start. Jeżeli weźmiemy warunki, że wiatr jest zero, średni lub bardzo szybki, to w tych samych warunkach start z obrotem będzie miał dużo dłuższy rozbieg od startu klasycznego. Na bank. Pomijam Mazby Launch, który jest specyficzny w specyficznych warunkach, nie będziemy go tutaj stawiać jako kolejny równorzędny start. Jest to start bardzo wyjątkowy. Ale bardzo bym namawiał, szczególnie pilotów, którzy już dużo latają, żeby przemyśleli to, przetestowali i przede wszystkim starali się zrozumieć, co się dzieje z czaszą nad ich głowami. I zobaczyli, czy jeżeli te jego skrzydła nie schamują, czy to daje efekt krótkiego rozbiegu. Bo nie ma to jak samemu doświadczyć. Zapraszam na stok.